Siemanko, tutaj Pablo. Dla tych, co mnie nie znają, jestem traderem. Prowadzę też swoją społeczność tradingową w Polsce, która moim zdaniem jest najlepsza na polskiej scenie tradingu. Jeśli ktoś jest zainteresowany, wszystkie linki znajdziecie w opisie. Działam na dwóch grupach, razem ze światem krypto na jednej i drugiej, która jest moja własna, którą prowadzę od lat. Na świat krypto możesz dołączyć całkowicie za darmo, rejestrując się poprzez link w opisie. Także informuję o tym, że dla osób, które nie chcą być na mojej grupie ze względów finansowych, mają dostęp całkowicie za darmo do moich daily update'ów właśnie poprzez świat krypto, żeby też każdy mógł, że tak powiem, uzyskać dostęp do rzetelnych informacji w tradingu, które są tak okrojone. A dodatkowo poinformuję Cię o jednej dodatkowej rzeczy. Całkowicie za darmo przygotowałem dla Ciebie kurs, który trwa ponad dwie godziny odnośnie psychologii i podejścia mentalnego do tradingu, także jeśli jesteś zainteresowany, link również znajdziesz w opisie lub wchodząc na stronę mental kropka dzungla pablo kropka p l. Jako że ostatnio było aktualizacji rynku, przed chwilą właśnie nagrałem aktualizację rynku w daily update odnośnie krypto oraz rynków forex, co obstawiam, jakich trade'ów dzisiaj szukam. Także na YouTube dzisiaj nie będzie, tylko dzisiaj porozmawiamy o pewnej rzeczy, która w tradingu jest bardzo ważna i wiele osób tego nie robi. I porozmawiamy o dzisiejszym sposobie myślenia osób podchodzących i wchodzących w świat tradingu. Jest to podejście mentalne profesjonalisty, jak ono powinno wyglądać, jeśli chodzi o trading, a jak wygląda w większości osób. Większość osób wchodząc w trading, chcąc zarabiać na prawdopodobieństwie, będąc, chcą być traderami, być w procencie osób, które jest w znacznej mniejszości, bo jak wiemy dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, może to być inny procent, procent nie ma znaczenia, chodzi, żeby zobrazować, że jest znaczna większość osób, które traci, jeden procent osób zarabia. Te osoby decydują się na tą drogę, że hmm, ja będę tym wyjątkową osobą i będę zarabiał spośród tych dziewięćdziesięciu dziewięciu procent osób na rynku. I okej, ale czy to podejście, które masz aktualnie, wyróżnia cię na tyle, żebyś był w stanie być tym jednym procentem na rynku? Prawdopodobnie nie. I teraz powiem Ci dlaczego. Z bardzo nawet prostych ankiet na większości grupach, na których jestem w sumie na dwóch, czyli właśnie na świecie krypto oraz na swojej. Na swojej takiej ankiety nie robię, bo nie muszę, gdzieś tam są osoby zaawansowane, które podchodzą racjonalnie do tradingu, ale bardzo ciekawa ankieta miała miejsce. Czego potrzebujecie? I większość osób zaznaczyła sygnałów. Nikt nie chce materiałów edukacyjnych, nikt nie chce elementów strategii, nikt nie chce elementów zarządzania kapitałem, tylko sygnałów.
najprostszej drogi. Drogi na skróty, żeby znaleźć się w tym miejscu. Popatrzcie, jakie to jest absurdalne, że chcecie i macie niby ambicje na bycie w jednym procencie, a unikacie pracy, która was do tego przybliża. Znalezienie metody, zbacktestowanie sześciuset transakcji, wyliczenie średniego R R, dobranie zarządzania kapitałem, jak zarządzać pozycją, kiedy ustawiać break-even, kiedy brać te-, brać take profit, czy brać połówki zysków, czy nie brać połówek, ile ma średnio wasz stop loss pipsów. Na te pytania nie znacie odpowiedzi i szukacie drogi na skróty. Pomyślcie sobie o takiej rzeczy. I ja wam powiem taką rzecz z autopsji. Ja codziennie wstaję, robię coraz więcej, odpowiadam za coraz więcej rzeczy, biorę na siebie coraz więcej rzeczy, a mimo to boję się, że robię za mało. A większość osób, które de facto zapiera się, że chce odnieść sukces i być w jednym procencie osób zarabiających na rynku, w ogóle się tym nie przejmuje. Chce robić jak najmniej i wykonywać jak najmniej pracy, by znaleźć się w tym miejscu. Powiedz mi, jak chcesz się tam znaleźć, skoro osoby, które już tu są, muszą wykonywać cały czas, cały czas ogrom pracy, cały czas sprawdzać, cały czas prowadzić dziennik tradera, cały czas notować, cały czas wyciągać wnioski, cały czas analizować swoje decyzje, nawet te dobre decyzje. Co mogłem zrobić źle w danym momencie? Czy ty się nad tym zastanawiasz? Bo ja się nad tym zastanawiam, ale zadaj sobie pytanie, czy ty się nad tym zastanawiasz? Jeśli wejdzie ci trade, czy zastanawiasz się, czy on był dobry, czy on był zgodny z planem, co zrobiłeś dobrze, co mogłeś zrobić lepiej? Czy zastanawiasz się nad tymi rzeczami? Prawdopodobnie nie. I zobacz, chcesz jak najmniejszym, jak najmniejszym nakładem pracy dojść do tego samego miejsca, gdzie doszły osoby, które wsadziły ogrom, ogrom, ogrom pracy, ogrom godzin, ogrom zaangażowania, poświęcenia do tego, by dojść do tego miejsca, a ty chcesz tam dojść poprzez kurwa sygnały. No przecież jesteś skazany na porażkę. Teraz ci wytłumaczę dlaczego, bo ktoś może powiedzieć, no ale przecież sygnały to bardzo dobry sposób. Przecież jak trader już jest zarabia, tak, ja tylko się pod niego podpinam, on za mnie wszystko robi, ja nic nie muszę robić i leżę chujem do góry. Otóż nie, bo dzieje się taka sytuacja, jak mieliśmy ostatnio na rynku. Gdzie wchodzi strach przed recesją, wchodzi strach przed wojną, wchodzi sytuacja związana z jenem i rynek nurkuje. I co się dzieje? Ty, jako osoba kopiująca sygnały, nie masz absolutnie kurwa żadnego pojęcia, co się dzieje na rynku. Absolutnie żadnego planu. Totalnie nie przewidziałeś tej sytuacji. Nikt nie przewidzi. Tylko że każdy trader, który ma już wypracowaną skuteczność, wie o jednej rzeczy, że na rynku wszystko może się zdarzyć. Wszystko może się zdarzyć.
Jeśli taka sytuacja ma miejsce, to dobry trader wie, jak wyjść z takiej sytuacji. A ty, kopiując, nie masz tych umiejętności. Nie masz tej umiejętności myślenia na podstawie prawdopodobieństwa, na podstawie swojego planu, na podstawie swojej metody, na podstawie trzymania się systemu podczas trudnych sytuacji i podejmowaniu racjonalnych decyzji pod presją, bo się tego nie nauczyłeś po prostu, bo idziesz na, drogą na skróty. Kolejna rzecz, która robi ci krzywdę, kopiując sygnały, jest to, że możesz mieć najlepszego tradera na świecie i kopiować jego sygnały. Jeśli kopiujesz jego sygnały wybiórczo, dajmy na to, trader X Y Z rozgrywa bitcoina w górę. Ty stwierdzisz, że bitcoin będzie spadał, więc nie rozgrywasz tak jak ten trader. Nie zagrywasz tego trade'a. Ten trade wchodzi, ty w niego nie wszedłeś. Następnie mówisz sobie, o, wtedy mu weszło, to teraz na pewno mu wejdzie i ten trader, dajmy na to, teraz shortuje Ethera. Ether idzie w stop lossa. Ten trader jest na plusie, bo zarobił, dajmy na to pięć procent na longu na Bitcoinie i stracił jeden procent na Etherze, a ty jesteś minus jeden procent, bo zagrałeś tylko Ethera. Nawet jeśli masz najlepszego tradera, kopiując wybiórczo jego sygnały, będziesz miał inną skuteczność niż ten trader. Także sygnały to też nie jest droga, bo żeby korzystać z sygnałów, to też trzeba to potrafić. Też trzeba mieć zaufanie do tej osoby. Skąd to zaufanie się bierze samego tradera do samego siebie? Może tradera do samego siebie. Stąd, że on zna swoje dane. Stestował swoją strategię przez lata. Setki, tysiące transakcji. Wie, że w długim termina, terminie jest profitowy. Ty tego nie wiesz, bo tego nie zrobiłeś. I wtedy pojawia się panika. O nie. Ten trader dostał cztery stop lossy pod rząd. Co to znaczy dla przeciętnej osoby, która w ogóle nie ma doświadczenia z tradingiem? O, ten trader jest chujowy. Dostał pięć stop lossów. Znajdę kogoś innego. I koło się zatacza. Spirala i gówno tradingowe się zatacza. Dlaczego? Każdy, absolutnie każdy trader dostanie pięć stop lossów pod rząd. To jest prawdopodobieństwo. Nikt nie ma stuprocentowej skuteczności. Są miesiące tak zwane miodowe, gdzie po prostu wszystkie trady wchodzą. Wchodzą, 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 wchodzą. Trader robi po pięćdziesiąt procent depo w miesiącu i więcej. Są takie miesiące. Są takie miesiące. Ale potem zawsze w życiu jest równowaga. W każdej dziedzinie, jak sobie zauważycie. Jak pada deszcz, to świeci słońce. Jak jest pięćdziesiąt procent na depo, następnego miesiąca możecie ugrać tylko trzy procent, bo nie ma setupów. I to jest całkowicie normalne. Tylko że wy, patrząc w taki sposób na trading i na to, że są osoby, które nigdy się nie mylą, nawet popatrzcie na przykład mnie. Łapię dołek lokalny na Bitcoinie. Bitcoin w przeciągu czternastu dni robi czterdzieści procent. Ok?
Wszyscy uznają mnie za Boga w komentarzach. Dzieje się jakaś rzecz nieprzewidywana, o której nawet wspominam we wcześniejszych materiałach, że spodziewam się korekty. Wziąłem pięćdziesiąt procent zysku. Dzieje się jakaś rzecz, która niweluje setup i te osoby już na przykład życzą śmierci, są zdenerwowane, już trader jest chujowy. I mnie to nie dziwi, bo ja tu jestem od lat. Ja to robię od lat. Ale chcę wam uświadomić pewną rzecz, że to jest droga donikąd. Podejmowanie decyzji na takim poziomie to jest droga donikąd. Podchodząc w ten sposób do tradingu, jesteście skazani na nic innego jak na porażkę. Zastanówcie się, czy chcecie być kapitanem statku, czy jego pasażerem. Czy chcecie komuś powiedzieć, żeby wasz statek zatonął? I teraz sprostowanie. Wiadomo, że jeśli ktoś jest początkującą osobą, nie ma metody, będzie czerpał od kogoś inspirację. Czy będę to ja, czy będzie to ktoś inny. I to jest jak najbardziej w porządku. Tylko że pamiętajcie, że ostatecznie w tradingu decyzję podejmujecie wy. Ja za was nie klikam kup, sprzedaj. Ja pokazuję, co robię. To nigdy nie jest sygnał. Ja nigdy was nie namawiam. Ja po prostu transparentnie pokazuję wam to, co robię na rynku w czasie rzeczywistym. Zapowiadam transakcje przed, specjalnie nagrywam. Jeśli nagrywam daily update, to nagrywam go przed zawarciem pozycji, gdzie mówię, co się wydarzy, zapowiadam trady, mówię, co będę robił, pokazuję, co robię, pokazuję wyniki, pokazuję porażki. Jeśli jest jakiś fuck up, mówię wam, co robię, aktualizuję. Nawet jak się pomylę, nagrywam film. Nie siedzę cicho jak większość trader, pseudo-traderów, którzy uczą Fibonacciego i linii trendu. Jak im się rozpierdoli setup, to siedzą cicho przez dwa tygodnie, żeby ludzie zapomnieli. Tylko nagrywam od razu film. Od razu. Dlaczego? Bo takie rzeczy na rynku są kurwa całkowicie normalne. Każdy trader się myli. Zawsze dostaniecie po łapach. I to jest trading. I tak to wygląda. I wiele osób tego nie potrafi po prostu przyjąć na klatę. I uświadomić sobie, że tak to wygląda i tak jest. Najważniejsze jest to, żeby się trzymać planu. To jest najważniejsze. Bo pieniądze to jest efekt uboczny tego, że trzymacie się planu w tradingu. I macie go stworzonego. Macie stworzony system, na podstawie którego podejmujecie decyzje na rynku. I to w długim terminie powoduje, że dany trader jest profitowy. Materiał totalnie pogadankowy. Dla osób, żeby otworzyć głowę też początkującym na to, jak wygląda trading. Bo wiele osób z Was błędne ma przekonanie o tradingu. Wiele osób też myśli, że jak ktoś wstawia filmy na YouTubie, pokazuje swoje trady, to on się nie może pomylić. Chyba, chyba nie muszę tłumaczyć tej logiki. <laughs> Bo też taki komentarz kiedyś dostałem. I co? Mówi dla Was Pablo. Dzięki za wysłuchanie i pozdrawiam Was serdecznie.